Cześć, witajcie z tej strony vuppo, a to jest kolejny odcineczek z serii Might and Magic Duel of Champions. Nie wiem, który odcinek, bo numeracja tutaj nie jest teraz istotna, ale jak widzicie w lewym górnym rogu mam już 1000 elo, tak? Udało mi się przejść przez ten magiczny próg, po przejściu którego już nie można spaść, także <laughs> będę miał cały czas najwyżej 1001 elo, tak jak teraz, bo ostatnio troszkę przegrywam. No ale co, udało mi się wbić te 1000 elo dzięki talii Necro, którą złożyłem przy pomocy filmików MKRR 3. Nie jest to dokładnie idealna taka, jak on tam sobie składał, bo nie miałem takich stworzeń, ale myślę, że się całkiem nieźle sprawdzała, tak, czas przeszły, bo teraz już powyżej 1000 elo mam drobne problemy, no ale udało się wbić 1000 elo dzięki niej, także efekt zamierzony i jest spoczko. Teraz będę musiał coś innego złożyć, ale jeszcze w odcineczku wam pokażę, jak ta talia wyglądała, no i jak ona właśnie funkcjonuje. Także zobaczmy, co to za ręka. No powiedzmy, że mogę ją przyjąć. Dobrze, zaczynasz, mój przeciwniku. Więc okej. Nic nie wystawisz, plus dla mnie. Ja wystawię sobie tutaj mojego lisza fajnego. Lisz neofita. Stworzenie magiczne otrzymują -1. To chyba nawet jest moje wydarzenie. Okej, nic nie wystawił. Jak najbardziej mi się to podoba. Wystawimy tutaj, żeby jak największy damage wszedł. A poczekamy na ruch mojego przeciwnika. Zobaczmy, co on ma tutaj za bohatera. Wszystkie sojusznicze stworzenia strzałem otrzymują 1 punkt obrażeń i premię +1 aż do końca. No, czyli całkiem no, jest słabe, myślę. Dobra. Ja gram w tej talii na 3, 6, 1, czyli największe stworzenie, najdroższe będzie mnie kosztowało 3 poziomy mocy. Najdroższe zaklęcie będzie kosztowało mnie 6 poziomów magii, no a poziom przeznaczenia to łut szczęścia mam tylko o taki w talii, żeby wyciągać sobie zaklęcie z cmentarza, także tak wygląda moja talia, okej. Możemy zrobić wielki opór, o tak, każda linia zablokowana i wjeżdżamy z damage'em. Mam tanie stworzonka, ale mam w talii władcę marionetek, to znaczy, że biorę jego kartę, przyjmuję i na swoją stronę przerzucam. Także jeżeli on wystawi duże stworzenie, to ja mam go czym blokować małymi blokerkami, a jak wbiję ten 6 poziomów magii, to mogę sobie zabrać tego stworzenie. Także tak wygląda moja gra. No do 1000 elo się sprawdzała naprawdę bardzo, bardzo dobrze i no praktycznie każdego przeciwnika pokonywałem. A teraz jest już troszkę, no, lipka. Okej, co to była za karta?
Nie zobaczę. Dobra, trudno. Nie wiem, on nie ma stworzeń, czy jak? No, ja mogę sobie zadać jeden. Hops. Nie wiem, on nie ma nic na ręku, czy co on tam kombinuje, ale już ma 6 życia, także bardzo malutko. Jak teraz już nic nie zrobi, no to przegra. Choć ma 12 kart na ręku, więc może jakieś zaklęcie puści. Łód szczęścia? Cokolwiek musi zrobić. Tarcza. Dobrze, to niech będzie i tarcza. Tylko że wiesz, kolego, że ja w tym czasie się wyrzucam ze stworów. Dobiorę kartę. Mogę mnie wyrzucać, dobrać dwie, on i tak nic nie ma na ręku, no ale trudno. O, zaatakujemy wszystkimi, o co tam? Kiedyś miałem taką przygodę, że rzuciłem kamienną tarczę, nie? Koleś myślał, o kurczę, to i tak mu nic nie zrobię, nie zadam obrażeń, więc nie atakuję, nie? I nie zaatakował przez turę, a ta tarcza działa tak, że trzeba zaatakować, żeby tą tarczę zniszczyć. Kartę po prostu zniszczyć. No i dzięki temu po prostu no udało mi się potem wygrać, bo on nie zaatakował, tarcza przyszła do następnej tury, następnej nie mógł atakować, no i tak wyszło, okej. Jeszcze go nie zabiję, ale troszkę go tutaj posiekamy. A mogłem rzucić to. Dobra, zjebałem, niech będzie. Niech będzie, pobawimy się troszkę jeszcze z nim. Haha, co tam, vuppo, okrutny. No tylko, że jak on wygra teraz, to będzie lipa. Chyba, że to jest OTK talia, ale nie sądzę, żeby to... Choć może, no nic nie wystawia, jak gra na spelach, więc jeżeli to by było OTK... Nie, no nie jest, nie wiem, co on to zrobi, ale przegrał chyba. No przegrał. GG! GG, GG, wybraniec Nekropolia, o proszę, o, tutaj odblokowałem jakieś osiągnięcie, zaraz zobaczymy, na czym ono polegało, może jakieś tutaj bonusiki mi dało. Wygraj 20 gier rankingowych z pomocą nowego bohatera Nekropolis serii Herold Pustki. Czy nic nie dostałem? Na pewno, upewnię się. Nie, nic, pakiety 0. Dobra, no to co, lecimy dalej, lecimy dalej. No tutaj przeciwnik pewnie miał słabą rękę, dlatego wygrałem. Albo nie, to mój skill, tak, miałem skilla, okej, fajna ręka, podoba mi się, podoba mi się. Mam coś na start, mam coś na drugą turę i na trzecią, także całkiem spoczko. Na start.
O to. I z kim my tu gramy? Zniszcz stworzenie. Poddał się. No nie, no takich walk to ja nie chcę. Ja tu chcę się napieprzać ostro i wygrywać. W uczciwej walce oczywiście. Okej, czekam na kolejny pojedyneczek, już jest. Dobra, spoczko, bo mamy dwa ogniste pociski. Także będą całkiem git. Zabierzmy sobie kartę na start. O, to jest Władca Marionetek, bardzo fajna karta. Na mocnych przeciwników jest idealna. Okej. A tak zrobimy. Mógłbym zablokować, ale on też jest Adarem Malikiem, tak jak ja, więc też może mieć te ogniste pociski. O, mam nadpodobne elo, mam jeden więcej, ha, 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 jestem lepszy. <laughs> I teraz jakby to zrobić? To zrobimy tak. No dobra, no zaatakujemy, on ma ten drenaż życia, to i tak zaraz się wyleczy. Ale w następnej turze on zginie, bo zaatakuje tym 4 damage'a plus tu 1 infekcji i rycerz wampirów pójdzie spać. Dobra, teraz już dodajemy sobie magię, tak, tak i giniesz. No, to mi też zaraz zginie, no ale trudno, to jest mocna karta swoją drogą. Okej. Zróbmy tak i zakończmy. No, tak jak mówiłem, rycerz wampirów ginie, ale mój zombie plagi też ginie. Niestety, ty masz drenaż życia 2. Ale zabiję ciebie, bo tutaj mam z tych 4 damage'a plus 2, albo mogę sobie dopalić mojego ziomeczka plus 2 plus 2. Będzie 4 plus 1 pocisk i też zginiesz. Także to już jest tutaj kolejność dowolna. Zróbmy tak. Dobra, ale zróbmy dopał. Hops. Hops. Teraz, teraz, teraz. Hops. Tak. I tyle. Czyli mocne tutaj arcyliszpado. To jest bardzo fajne stworzonko, bo ma drenaż życia 2, 3 ataku, niewrażliwość na odwet jest ok, on. O, już go sobie wrócił do ręki. Przywraca do ręki wybraną kartę stworzenia, która po zakończeniu twojej ostatniej tury znalazła się na cmentarzu. To jest pasywka, ja też ją mam. No głupio, że dziwne, żebym nie miał. Ale jak on ją przyzwie, to ja i tak za dwie tury sobie ją przeciągnę na moją stronę. Także całkiem spoczko. Okej, zróbmy tak.
I wystawmy tutaj mojego pięknego ptaszka, niepowstrzymanego upiorka. Ty też masz. O, jak miło, jak miło tutaj. To w odpowiednim momencie przyszło, bo 2 damage'a, czyli będziesz musiał zabić moją Lamasu, a ja wtedy tutaj tym zabiję ci Lisz Neofita, bo ty masz, redukujesz obrażenia od istotnie magicznych. O, tam widziałem zaklęcie, które mi się nie podobało. No, tak jak myślałem. Ale Lisz zginie w następnej turze, bo jak tym zaatakuję, to niby 3 na pół to jest 1,5, 1,5 niby, ale zaokrąglając w dół, czyli za 1 zaatakuje. Okej, tak myślałem, wystawił arcylisza i za dwie tury on będzie mój. Dobrze, pomyślmy teraz. Zróbmy tak. Chyba, żeby zrobić, że tutaj zadamy 4 punkty obrażeń i go zabijemy. Może coś lepszego potem wystawię. No dobra. Myślę, że zrobimy tak. Jaka głupota, to jest to gówno. A tu masz jeden teraz. O, ale teraz sfailiłem, nie zobaczyłem tego. O god. God damn it! No, nie podoba mi się to. Jaki fail? Jeden. O Boże. O Boże. A, jeszcze kula ognia teraz weszła. Dobra, no to chyba zabiorę ci tego arcylisza. <laughs> Jednak, tak. To małe gówienko to nic nam nie robi teraz. Dobra. Zabiorę ci to. A tu ptaszkiem przestawię go. O, tak, będzie spoczko. Mam twojego arcylisza i ty mi nic nie zrobisz. Chyba że tak. Ha. No dobra. Niech będzie i tak. Ja mogę ten spell sobie <laughs> zaraz na rękę wrócić dzięki temu. Także to nie ma problemu. Okej, niszczy wskazane stworzenie. Dobra, ty mi tak, to ja tobie tak. Niech ci będzie. Zróbmy tak. I dobiorę kartę. Okej. Troszkę zacięty pojedynek. Zobaczymy, kto wygra. O, to masz te karty. <laughs> Też je mam. No i stworzenie sobie na rękę wrócisz i pewnie je wystawisz. Arcylisz. Tak, on zginął, ale nie poszedł na mój cmentarz, tylko na jego cmentarz i tak to wygląda, ale muszę mieć mniej kart. Ile kosztuje? 6, czyli mogę wydać 4.
No dobra, no to nie wciągnę na rękę to jeszcze. To postawmy blokerków. Tak. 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 Dobierz kartę. Okej, tak myślę, że będzie spoczko całkiem. O, jeszcze weszło tutaj. Stworzenie magiczne trzyma -1, także moje drzewko wytrzyma jeszcze troszkę. Drzewo wisielców. Fragu na lagu. <laughs> Śmieszny nick, okej. Co tam masz? Dobra, w następnej turze, no nie wiem jak on się wysypia, ale będę mógł sobie przywrócić tamten władcę marionetek i zabrać mu znowu tego <laughs> lisza. Zobaczymy, jak to sprawy się potoczą. Czyli tak, próbujesz, powiadasz. Co chcesz mi zniszczyć? Tego, no sprytnie. To jest bardzo fajne, bo ma ten drenaż życia, który jest przydatny. Tutaj tak, okej. I tak, i nic więcej. Dobra, zróbmy tak. I dawaj tego władcę marionetek. Dawaj tego magicznego strzelca. Magicznego strzelca, arcylisza. Dobra, tylko gdzie go teraz postawić? Powiedzmy, że tutaj. Dobierz kartę, coś przyjdzie. Przyszło, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. I zakończ turę. Boję się tylko, że ma tą kartę, że jak zada obrażenia bojowe, to ginie stworzenie i arcylisza stracę, ale on już tyle razy go stracił, cały czas na rękę sobie go wraca. Nie, tam jeden zginął. Jest jeszcze jeden? Nie, 3, 2 miał. A, tak to zrobisz. Sprytnie, całkiem sprytnie. O, masz jeszcze jednego, tak? No wystaw go. To ja go znowu zabiorę. <laughs> O, tak, tak, tak. To mi się podoba to zabieranie kart. No i co tam masz jeszcze? Masz tutaj tego. W sumie tutaj kula ognia. O, władca marionetek drugi doszedł. Całkiem spoczko. Dobra, przestawiamy. Tu kula ognia, tu tak. Dobierz kartę. I tyle mogę zrobić.
<clears throat> Troszkę chyba denerwujące to będzie dla niego, <laughs> jest dla niego, bo cały czas traci <laughs> tych swoich jak oni się nazywają? Arcyliszów, tak. Ale cały czas jakoś ich odzyskuje, także no nie wychodzi mu to najgorzej. I co? I on se może przywrócić i co mu to da? Aha, taki sposób. No dobrze. Niech będzie. A ja nie mam władcy marionetek teraz. Kopia... Nie. Więc dobierzmy kartę. Okej, okej. Niech tak będzie. Z tym, o. I skoro mogę, to wezmę sobie tego władcę marionetek teraz, bo później może mogę mieć więcej kart od niego i nie będę mógł wyciągnąć, więc teraz sobie wyciągniemy. Dobra, tutaj widzę, już jest masowe branie kart z każdego z zawodników, zarówno u mnie, jak i u przeciwnika. Potrzeba kart. O, to jest mocne. Choć troszkę głupio zrobił, mógł tutaj nałożyć i wtedy by tych trzech obrażeń nie dostał, no ale jak woli. I co, już nie wystawisz arcylisza, tak? Boi się, boi się, tak. Dobrze, więc pomyślmy. Na pewno chciałbym dobrać kartę. Okej. Teraz zrobimy tak. Wystawię kopię. Okej, kopia zawsze spoko. <laughs> Tylko jak to zrobić? Niech no ja pomyślę. Kopię tego. To na pewno. To ginie na hita, to jest na pewno. Dobra, dobra. To pomyślmy, jakby tutaj wykombinować. Kopia. Szybkim atakiem dysponuję. Wkładzę 2 punkty, 2, 2, 2, 2, 2 punkty infekcji na kogoś. Teraz pomyślmy. Załóżmy sobie tutaj. To zaatakuje, bo to też było jako kopia, to powinno zginąć, dokładnie. Teraz jakby to wykombinować.
A zabiję ci to gówno. I drzewko, drzewko, tak, niech blokuje. Wybierz jednostkę wroga, następnie zadaj obrażenia inną docelowemu stworzeniu, równa siła ataku wybranej wcześniej jednostki. To nie na razie. Puszczę rundę i zobaczę, co przeciwnik będzie miał dla mnie. Dobra, to też ginie na hita, no. Bo jest kopią. Ale 3 damage'a na pewno zada, bo ma 2 plus infekcja to 3, tak? A przeciwnik kreaturę z tego weźmie sobie z cmentarza. Czyli tego ziomeczka, no tak jak myślałem. O, tak. Te drzewko jest fajne, bo ono ma jeszcze regenerację 1. Może niewiele, ale jednak jak stoi sobie tutaj puste, to się boostuje. Okej, czyli wyczyścił mi stół. Ciekawe, czy jak przejmę kontrolę, to czy też nałoży się dwa ten... Kurczę, coś zgubiłem. Dwa infekcji, bo wiem, że na kopii to działa, aczkolwiek nie wiem, czy będzie działać normalnie. Okej. Liczniki okaleczeń. Dobra, przejmijmy. Czyli nie nakłada, czyli słabo, słabo. Mogłem tego sobie wziąć w sumie. No dobra. To na pewno nałożymy. To zrobimy tak. No i tego użyję. Okej. Trochę lipa, że ten wkracza na pole bitwy. W sumie wcześniej wkroczył, tak? To głupie teraz. No dobra. Zadaje 3 punkty obrażeń wszystkim stworzeniom wroga, leczy 3 punkty obrażeń wszystkich sojuszniczych. Hu, mocna karta. No i teraz już nie wiem, czy dam radę coś zrobić. Mam kulkę ognia. Dobierz kartę, zaryzykujmy. Hops. No i nic więcej nie mogę zrobić. Mogę puścić kulę ognia i tak zrobimy. Ale ona nic nie daje. No i 2 damage'a wpuść. No jeszcze nie, może jeszcze nie przegrałem, ale na pewno nie jest ciekawa sytuacja. Dobra, on sobie dobierze karty. Kula ognia. 4. Nie skończy. <laughs> Jeszcze nie skończy. Ale już teraz się za mocno wysypał, żebym cokolwiek mógł zrobić. Nawet po dobraniu karty nic nie zrobię, także przegrałem. No ale pojedyneczek był fajny, mi się tam podobał.
Także co? No i co? Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się jednak spodobał. Tak jak mówię, tak... O, też ma Władcy Mordy, tak mi się udało. Tak mi się udało zdobyć 1000 elo, no niestety po 1000 już nie jest tak kolorowo. Także co? Zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania. No i jeszcze dodam, że w opisie będziecie mieli link do rejestracji także nowych graczy. Jeżeli nie słyszeliście już o Duel of Champions, a chcielibyście zagrać, jak zachęciłem was tym materiałem, to możecie się zarejestrować z mojego linku. Ja tam dostanę jakieś grosiki dzięki temu, no i to będzie takie też fajne, bo wiem, że wtedy wspieracie jakoś moją działalność i że podoba wam się to, co robię. No i dodatkowo wstawię tam do opisu kody na dodatkowe pakiety, na jakieś tam boosty, także jeżeli ktoś nowy chce zagrać, to z tymi kodzikami jest naprawdę bardzo fajny start i można już sobie fajnie pograć. A robicie je tak, że wchodzicie sobie do sklepu, zrealizuj kod i tu wklejacie i dostajecie to coś tam, co ten dany kod daje. Także dzięki za oglądanie, na razie, cześć, pa pa!